Dzień dobry. Nazywam się Tadeusz Mroziński, Tadeusz Prus Mroziński, jako że jestem herbu Prus. I próbuję, zainstalowaliśmy kanał na YouTube, mój imienny kanał, i na tym kanale chciałbym przekazać to, co przekazuję w tych sporadycznych filmach z różnych festiwali w jakiś taki trochę uporządkowany sposób. Dzisiaj, na dzisiejszym filmie, może damy radę zrobić dwa albo trzy, chciałbym przedstawić pokrótce program, co będzie w, ty, w tych filmach i omówić parę zagadnień e, takich istotnych, ale w formie takiej najprostszej, aby zachęcić do oglądania i, i poszerzania wiedzy o naturze, o, o przyrodzie ziemskiej, o przyrodzie kosmicznej, czyli o gwiazdach, o zachowaniach zwierząt, roślin, grzybów na Ziemi i połączenia tego, tej przyrody niebieskiej, czyli kosmicznej, z przyrodą ziemską. Tutaj powołałbym się na taki cytat Leonarda da Vinci, który mówi: natura jest źródłem wszelkiej prawdziwej wiedzy. Ma własną logikę, własne prawa, nie ma żadnego skutku bez przyczyny, ani inwencji bez konieczności. I długo zajmując się tematem, tematem, tak jak mówię, tej przyrody ziemskiej i kosmicznej, spróbowałem wejść do, począt- do początku tego wszystkiego. I na samym początku taką zasadniczą religią na Ziemi, obecną zresztą do, do dzisiejszego czasu, był animizm. Animizm, czyli system wierzeń rdzennych ludów plemiennych kierujących się poglądem, że istoty nieludzkie, tak jak zwierzęta, rośliny, grzyby, a nawet przedmioty nieożywione, posiadają duszę. I dzisiaj, kiedy za, e, nauka zajęła się cząsteczkami elementarnymi, polami torsyjnymi i innymi zagadnieniami z fizyki kwantowej, dochodzi do takiego, dochodzi do tego wniosku takiego samego, jak posiadali ludzie żyją, żyjący we wspólnotach plemiennych i nie posiadali żadnych e, możliwości stwierdzania tego fizycznie i po prostu odkrywali to intuicyjnie, no, czyli, czy jakimiś innymi zdolnościami pozazmysłowymi. Nawet w religii starożytnego Rzymu, zresztą we wszystkich religiach starożytnych, występowała postać tak, tak zwanego numena, e, takiej tajemniczej, bezpostaciowej, nadprzyrodzonej siły panującej w świecie, której posłuszna jest zarówno przyroda kosmiczna, jak i przyroda ziemska.
Że te, te dwa zjawiska, przyroda ziemska i przyroda, przyroda kosmiczna i przyroda ziemska, są powiązane ze sobą nierozerwalnie i to, i to działanie jest bardzo ważne dla naszego postrzegania świata. W tej materii napisano różne traktaty w starożytności i między innymi takimi traktatami jest Biblia, Enuma Elisz, Koran, Metamorfozy Owidiusza czy Prace i Dni Hezjoda. Te traktaty wszystkie są jakby literackim opisem mechaniki nieba. Z czasem, z rozwojem, wraz z rozwojem nauki, z wzrostem wiedzy ustalono, że ustalono to, co już mieli ustalone, jak mówię ci animiści, czy, czy ludzie, powiedzmy, starożytności, ustalono, że ten wpływ przyrody kosmicznej na przyrodę ziemską jest decydujący. I w związku z tym na całej kuli ziemskiej powstały obiekty do badania kosmosu i zjawisk związanych z mechaniką nieba. Przy tym ustalono, że te, te zjawiska charakteryzują się cyklicznością. Wobec tego e, zaczęto, podjęto prace, które miały na celu ustalenie tych cykli, jak one przebiegają, jakie przynoszą no, no, przemiany, jakie dochodzą, zachodzą w przyrodzie, przyrodzie ziemskiej, będącej pod wpływem przyrody kosmicznej. I w tych badaniach na pierwszym miejscu postawiono czas. Czas i, czas. I takim, i takim sposobem powstały bardzo duże obiekty budowlane, architek-, projekty architektoniczne, w których czas odgrywa najwi-, największą rolę i wsze-, cała masa piramid, jakie powstały, są miernikami czasu. Jak wspomniałem na początku, w miarę możliwości będziemy pokazywać, jak piramida mierzy czas, jak piramida mierzy cykle. No, trzeba powiedzieć, że na, najpierwszym takim podstawowym cyklem to jest cykl dzienny, który wynika z ruchu obrotowego Ziemi. I te, ale ten ruch obrotowy jest obecny we wszystkich innych ruchach. Czyli dzień jest taką, no, jedną z, taką centralną jednostką czasu.
I w górę, jeżeli idziemy, to idzie rok, potem idzie wiek, potem precesja osi ziemskiej, przesuwanie się punktów równonocy po równiku niebieskim. Natomiast jeżeli z dniem pójdziemy do tyłu, że tak powiem, do mniejszych jednostek, to mamy noc, dzień, poranek, wieczór, północ i południe. I to te wszystkie okresy czasu są z kolei podzielone na jeszcze mniejsze jednostki, na godziny, minuty, sekundy. Także wszystko musi się mieścić w czasie. I najistotniejszą rzeczą, że ten czas, jaki był definiowany w starożytności, był definiowany jako czas zamknięty w kole. Czy to ruch wirowy, czy to ruch obiegowy, czy jeszcze ruch precesyjny, czy przesuwania się punktów równonocy i, no i cała masa tych e, jednostek czasowych, o których wspomniałem. Taka zabawna historia jest, że jest takie zwierzę malutkie, nazywa się mrówka faraona i nigdzie nie można znaleźć ani uzasadnić nazwy, dlaczego to, to, to zwierzątko, ta mrówka malutka, która u nas często się pojawia w mieszkaniach, nazywa się mrówką faraona. Otóż mrówka faraona jest, mimo że posiada dwa chromosomy, potrafi określić równonoc wiosenną i równonoc, równonoc wiosenną i równonoc jesienną. I jeżeli zaczniemy ją obserwować, to dowiemy się, że mrówka faraona pokazuje się w równonoc wiosenną, natomiast kiedy przychodzi u nas równonoc jesienna, mrówka znika. Ja często mówię, że faraon, kiedy zaobserwował zachowanie mrówek, to zaczął budować piramidy, żeby, żeby być tak mądry jak te mrówki. Tak jak mówię, i piramida, piramidy, no najbliższe nam są piramidy egipskie. Oczywiście te piramidy, które są na terenie, powiedzmy, już Europy, to nie są tak dokładnie zbadane jak pira- i, i, i dokładnie tak zachowane jak piramidy w Egipcie czy w Azji Środkowej, przepraszam, w Ameryce Środkowej. Tak samo starożytni ustalili, że warunkiem zmian, przemian raczej, jakie zachodzą na Ziemi, jest, e, e, znaczy może zapędziłem się trochę, że w starożytności wiedziano, że wpływ na zachowanie przyrody ziemskiej ma właśnie numen, czyli ta wielka, bezpostaciowa, tajemna siła, której wszystko jest posłuszne. Z czasem e, nauka współczesna określiła to jako pole morfogenetyczne.
Czyli to jest to samo, ten Bóg starorzymski, e, numen, czyli ta wielka bezpostaciowa siła, e, w, w nauce przybrała formę, że tak powiem, taką no, naukową, którą możemy w, w jakiś sposób zdefiniować. E, cały nas, znaczy ten, ten film chciałbym pos-, poświęcić właśnie, właśnie polu morfogenetycznemu. E, zapewne spotkaliście się z tym, z tym, z tym pojęciem już niejednokrotnie i, i też kilka razy tam w innych filmach cytowałem, ale powtórzę, bo warto, dlatego że zawarta jest tam, zawarte jest tam no niemalże wszystko, o czym będziemy rozmawiać. Obecna nauka definiuje pole morfogenetyczne jako wypełniające przestrzeń pole o niesprecyzowanej naturze fizycznej. Pole to nadaje określoną formę organizmom żywym, czyli jak wygląda zając, krowa, struś, kangur i tak dalej, pełniąc funkcję dodatkowego czynnika, dodatkowego czynnika genetycznego oprócz D N A. To jest takie sformułowanie, jednak uważam, że to pole morfogenetyczne ma wpływ na D N A. A to spróbujemy też sobie powiedzieć za chwilę, jak to wygląda. Pole morfogenetyczne ma też silny wpływ na zachowanie organizmów żywych i ich interakcji z innymi organizmami żywymi. Czyli zwierzęta, zwierzęta, no, organizmy, zwierzęta czy rośliny przebywające w małej odległości posiadają również swoiste własne pola morfogenetyczne i są w stanie przez te pola morfogenetyczne się kontaktować między sobą, a nawet przekazywać wiedzę. E, tutaj podam przykład, że matka jakiegoś zwierzęcia, powiedzmy niedźwiedzia, tam zająca, czy jakiegoś bociana, czy kury, jest w stanie przekazać wiedzę swojemu potomstwu poprzez kontakt ze swoimi polami. Nie dość, że zarodek otrzymuje tą wiedzę w komórkach tego zwierzęcia i w czasie życia płodowego otrzymuje informacje, to jeszcze dodatkowo wszystkie organizmy żywe do pełnej informacje, informacji otrzymują od swoich rodziców poprzez bezpośrednie kontakty ze swoimi polami. Na pewno jeszcze wspomnę o tym, ale przy, bardzo to jest istotne na przykład przy migracjach zwierząt, bo bocian biały, czyli potomstwo bociana białego, tak migruje, że najpierw Polskę, czy powiedzmy Europę, opuszczają ptaki młode, czyli muszą uzyskać jakąś informację od osobników dorosłych, aby móc pokonać trasę kilku tysięcy kilometrów No i trafić tam i później już nie ma, nie mają kontaktu, nikt nikogo nie prowadzi i potem są w stanie wrócić dokładnie w to samo miejsce. I nie mają tak zwanego G P S-a, czy jakiegoś GLONASS-u, czy, czy jakiejś innej, innej technologii elektronicznej. Z faktu istnienia owego pola morfogenetycznego wynika zdolność każdego organizmu do przekazywania pamięci o często powtarzających się zdarzeniach za, poprzez zapisywanie ich w polu morfogenetycznym, a następnie przekazywanie tej informacji potomkom i innym organizmom żywym poprzez aktywny kontakt z ich polami. To już wspomniałem o tym, zjawisko to nazywa się anamnezą. I korzystając z tych informacji zawartych w polu morfogenetycznym, zwierzęta dokonują różnych zachowań. A w to wchodzą migracje, rozród, kolor sierści, albinizm, okrywa zimowa czy zmiana gatunkowa. O tym też jeszcze wspomnimy, bo te zjawiska możemy no, obserwować, powiedzmy, w dzisiejszej przyrodzie. Zasadniczy trzon takiego pola morfogenetycznego tworzony jest przez siły płynące z kosmosu w postaci cząstek elementarnych. Na całej Ziemi, cała Ziemia jest pod wpływem innych gwiazd ze względu na swoje położenie względem nieba. Natomiast na Ziemi e, przyroda emanuje się w różny sposób ze względu na różne gwiazdy, które widzą, powiedzmy, określone części Ziemi i, i tworzy, powstaje róż, różne środowisko, ale dodatkowymi twórcami pola morfogenetycznego w przyrodzie tak ożywionej jak nieożywionej są swoi, swoiste zwierzęta, rośliny, góry, pustynie, zbiorniki wodne i ze szczególnym uwzględnieniem oceanów, a także lodowców. Tam powstają też swoiste pola morfogenetyczne, które są powiązane z gwiazdami. Jak już wspomniałem, swoje własne pola morfogenetyczne posiadają ludzie, zwierzęta, rośliny. Czyli tak samo te swoje duchy, czyli swoje pola morfogenetyczne posiadają również miejsca, czyli przyroda nieożywiona, czyli w, okreś- w jakimś tam miejscu panują jakieś duchy. Kiedyś oglądałem film o tych ludach Syberii i te ludy w pierwszym rzędzie przy swoim tam przemieszczaniu się, ci ludzie za, za pierwszoplanową rzecz stawiali, czy duchy, które panują w danym miejscu, będą im sprzyjać. Było to dla nich no, najważniejsze. Także ci ludzie żyjący dawno, dawno temu, albo jeszcze dzisiaj żyjący na jakimś tam, przepraszam za wyrażenie, niskim stopniu rozwoju, są w stanie określić pole morfogenetyczne. No oczywiście oni mówią o tym jako o duchach, nie mówią no, językiem naukowym, ale to wszystko zmierza i zamyka się w jednym, że wszystko posiada swojego ducha. Te powstawanie pola morfogenetycznego, jak wspomniałem, jest związane z cząstkami elementarnymi. Co to są cząstki elementarne? Znaczy, ja nie przedstawię tutaj takiego naukowego wywodu, jak robią fizycy kwantowi. Natomiast spróbuję to wyjaśnić w taki sposób bardzo, bardzo prosty, no taki, żeby do, no mógł do każdego dotrzeć. Otóż e, z przestrzeni międzygwiezdnej, z gwiazd, które bądź na skutek bardzo szybkiego ruchu wirowego, na przykład gwiazda Vega, która jest olbrzymią gwiazdą, drugą gwiazdą co do wielkości na niebiosach północnych, obraca się w ciągu piętnastu, bodajże piętnastu godzin, a jest większa e, kilka, kilka tysięcy razy chyba jest większa od, od Słońca, które to Słońce obraca się w ciągu dwudziestu pięciu dni. I, wysy-, i ta gwiazda, obracając się tak bardzo szybko, jest spłaszczona i jest w stanie wyrzucać z, z, ze swojej powierzchni na skutek ruchu wirowego olbrzymie ilości cząstek elementarnych. Inne gwiazdy wyrzucają swoje inne układy gwiezdne, bo gwiazda Vega jest gwiazdą samotną, nazywa się wirująca dama również. E, inne gwiazdy wysyłają cząstki elementarne na skutek swoich, na skutek swoich, powiedzmy, interakcji, bo najczęściej te wszystkie gwiazdy, które widzimy jako jedna gwiazda, są układami wielokrotnymi. I tam nas, między tymi gwiazdami one krążą wokół siebie w określonych orbitach i na skutek zderzeń swoimi polami, nawet nie fizycznych zderzeń takich, mm, powiedzmy, że uderzenie jedną o drugiej, są w stanie wysłać w naszym kierunku cząstki elementarne. I cząstki elementarne pędzą do nas z olbrzymią prędkością, czyli z prędkością mniej więcej światła do kwadratu, e, tak jak mówi teoria Einsteina, E równa się mc kwadrat.
I uderzają w, trobi, w drobiny tlenu i azotu, jaki znajduje się w powietrzu. W ten sposób, oczywiście są inne jeszcze pierwiastki, ale tak samo są, też również są aktywizowane i podczas tych uderzeń wydziela się ciepło, światło, dźwięk i informacja. E, tutaj mówię w skrótowej formie, ale będę się starał, żeby zrobić takie filmy, na których będziemy mogli w sposób tak maksymalnie prosty spróbować wyjaśnić, jak to się odbywa. Także powtórzę jeszcze raz. Cząstki elementarne pędzą do nas w przestrzeni między ze wszystkich stron kosmosu, uderzają w drobiny tlenu i azotu i je aktywizują. I tak zaktywizowane cząstki tlenu i azotu stanowią u nas o polu morfogenetycznym. I my, wdycha, my ludzie i zwierzęta, które oddychają, wdychają takie, tak aktywizowane cząstki tlenu i azotu i tlen, tlenu i azotu. I tlen przeznaczony jest do metabolizmu, czyli do przemian, jakie zachodzą w organizmie. Natomiast azot, azot zawiera informacje i stanowi o tym naszym D N A. I tam uruchamiane są te geny śmieciowe też. Te cząstki elementarne, zabawna historia, że dzisiaj jak nauka jest już tak, tak wysoko rozwinięta, to w zadziwiający sposób nauka te cząstki elementarne nazywa e, słowami, no takimi słowiańskimi, powiedzmy, albo zbliżonymi do słowiańskich. Tak, taką jednostką jest bozon, czyli Boży, mion, czyli imię, kwark, czyli ser biały. E, jak już wspomniałem, właśnie te, te cząstki elementarne poruszają się z prędkością światła do kwadratu i można powiedzieć, że niemożliwe jest osiągnięcie takiej prędkości. Też poświęcimy temu film, tej, tej, tej olbrzymiej prędkości cząstek elementarnych. Wspomnę tylko, że cząstki te poruszają się w tak zwanych polach torsyjnych. Oczywiście są, są, jest wiedza na temat e, pól torsyjnych, z którym się można za, zaznajomić, ale pole torsyjne jest pole wirowe. Torsyjne, jak już by tak tłumaczyć po naszemu, czyli to pole wzbudzające odruch wymiotny, czyli torsję, czyli ruch wirowy.
I tym polem torsyjnym jest taki stan, w którym znajduje się jakieś ciało z, z nadanym mu bardzo, bardzo dużą energią w szybkim ruchu postępowym, z jednoczesnym nadaniem temu ciału ruchu wirowego. I tenże ruch powoduje, ten ruch wirowy powoduje, że ciało to znajdujące się w tym ruchu wirowym, w polu torsyjnym, nie podlega grawitacji. Wrócę do gwiazdy Vega. Jest to gwiazda, która, która jest obiektem pojedynczym i ona również znajduje się w bardzo szybkim ruchu wirowym i w zasadzie możemy ją unieść na jednym palcu, że ona, ten ruch wirowy powoduje, że ona nie waży nic i jest w stanie utrzymać się w przestrzeni międzygwiezdnej. Gwiazdy, które znajdują się w innych ruchach, zresztą planety czy planety Układu Słonecznego, też posiadają swoje pola torsyjne, bo znajdują się w ruchu wirowym. Jedynie Księżyc, który no, jest trudną zagadką, nie posiada ruchu wirowego i tylko jest w, w polu grawitacyjnym Ziemi i Słońca, że sobie wędruje wokół Ziemi. Tak w bardzo prosty sposób to pole torsyjne można wyjaśnić na zasadzie takiego powiedzenia: żołnierz strzela, Pan Bóg kulę nosi. Jeżeli byśmy wzięli broń gładkolufową i wystrzelili z niej pocisk, to ten pocisk doleci dwieście metrów. trzysta to już góra. A skuteczność pocisku z broni gładkolufowej, no jest skuteczność no, do zabicia zwierzęcia, człowieka, żeby uderzył w jakąś przeszkodę z widocznym skutkiem, to jest sto metrów. Dalej można strzelać z breneki, ale breneka już posiada gwint naż, naż, nałożony na, na pocisk, który jest wystrzeliwany. Natomiast jeżeli weźmiemy broń z lufą gwintowaną, to z takiej broni skutecznie można strzelać na kilometr bądź dwa przy takim samym ładunku prochowym, czyli ładunku miotającym, i nawet znacznie mniejszym lub takim samym pocisku. A dzieje się tak dlatego, że gwintowana lucha, lufa nadaje ruch wirowy pociskowi. I pocisk, który jest w ruchu wirowym, wytwarza wokół siebie taką, byśmy powiedzieli, sferę duchową, otoczkę tego Boga, tego pola torsyjnego, który jest nośnikiem do, do, tak dużej, do tak dużego zasięgu tej, tej kuli.
Też o tym ruchu wiedziano, ruchu wirowym, który nadaje celność, o której wspomniałem, tej broni gwintowanej, to tą rzecz o, o ruchu wirowym, który podnosi celność i zasięg jakiegoś pocisku wystrzeliwanego, można zaobserwować u plemion bushmenów, którzy żyją tam w Afryce Południowej. E, chyba Hadzabe, Hadza się nazywają, i oni stosowali na lotki do swoich strzał, które były ułożone w ten sposób, że strzała wystrzelona z łuku w, od razu wchodziła w ruch wirowy i z tych bardzo prymitywnych łuków mogli ustrzeliwać nawet nieduże ptaki na spore odległości.